Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Jesus forgave us of all sin, past, present, and even future sin.
Jezus przebaczył nam cały grzech. Przeszły, teraźniejszy, a nawet przyszły grzech.
The first time I realized that Jesus took the absolute penalty, punishment, all of it for my sins, that was freedom for me.
Kiedy zrozumiałam, że Jezus wziął na siebie ostateczną karę za moje grzechy, to była dla mnie wolność.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
This coming Friday is going to be my last day to be teaching on spirit, soul, and body.
Nadchodzący piątek będzie ostatnim dniem, w którym będę nauczał o duchu, duszy i ciele.
This is my fourth week. Friday will be my last day.
To mój czwarty tydzień. Piątek będzie ostatnim dniem.
And I tell you, this teaching on spirit, soul, and body has transformed my life.
Mówię ci, to nauczanie o duchu, duszy i ciele przemieniło moje życie.
This revelation is what just turned me upside down, and everything that God has shown me for the last 51 years has been because this is the foundation.
To objawienie, które wywróciło mnie do góry nogami i wszystko, co Bóg pokazał mi przez ostatnie 51 lat, pokazał mi, ponieważ to było fundamentem.
I know that I've said this a lot, and some people think that I'm just trying to sell product, but you can go to my website and you can get this teaching free of charge if you want it.
Wiem, że często to mówię, niektórzy ludzie myślą, że chcę tylko sprzedać produkt, ale możesz wejść na moją stronę i zdobyć to nauczanie za darmo, jeśli chcesz.
I'm just trying to emphasize how important this is, and I really encourage you to get it.
Ja staram się tylko podkreślić, jakie to jest ważne i naprawdę zachęcam cię, żebyś to zdobył.
I know that many of you have heard some things that maybe have been a little different than the way you've seen it or understood it before, and you think, I'd like to get that, and yet you haven't done anything.
Wiem, że wielu z was usłyszało pewne rzeczy, które mogą się trochę różnić od tego, jak wcześniej to widziałeś lub rozumiałeś i myślisz, chciałem to mieć, a jednak nic nie zrobiłeś.
I'm trying to encourage you that this coming Friday will be our last time to promote this over television.
Staram się ciebie zachęcić, nadchodzący piątek będzie ostatnim dniem, w którym będziemy to reklamować w telewizji.
So please call or write, go to our website, respond today, but get these materials.
Dlatego proszę, zadzwoń lub napisz, wejdź na naszą stronę, odpowiedz dzisiaj, zdobądź te materiały, obiecuję ci, że one zmienią twoje życie.
I promise you it'll change your life. And I've been talking this week about the spirit versus the flesh.
W tym tygodniu mówię o duchu kontra ciało.
These are scriptural terminologies, and they're terminologies that sometimes we don't understand.
To biblijne zwroty i są to zwroty, których czasami nie rozumiemy, więc poświęciłem wiele czasu na podanie definicji i nie mam czasu, żeby to wszystko powtórzyć.
So I've spent a lot of time trying to give definitions. I just haven't got time to go back over all of this. But the flesh here is not talking about just the skin on your body.
Ale tutaj ciało nie mówi o skórze pokrywającej twoje ciało. Mówi o nieodnowionej, nienarodzonej na nowo części ciebie.
It's talking about the unrenewed, unborn again part of you. You know, when you got saved, when you committed your life to the Lord, it's your spirit that got changed.
Kiedy zostałeś zbawiony, kiedy oddałeś swoje życie Panu, twój duch został zmieniony.
And in the spirit, you are complete.
I w duchu jesteś kompletny, jesteś tak doskonały, jak to tylko możliwe i w swoim duchu nigdy nie będziesz lepszy.
You are as perfect as you're ever going to be. You'll never get any better in your spirit. When you go to heaven, you aren't going to have to be dusted off, washed, cleansed, purged, injected with more power.
Kiedy pójdziesz do nieba, nie będzie trzeba cię odkurzyć, umyć, oczyścić, zasilić większą ilością mocy.
Your spirit is identical right now to Jesus.
Twój duch w tym momencie jest identyczny jak Jezus.
1 John chapter 4, verse 17.
Pierwszy list Jana 4,17.
You in your spirit are perfect and complete.
W swoim duchu jesteś doskonały i kompletny.
In Hebrews chapter 10, verses 10 and 14, sanctified and perfected forever.
List do Hebrajczyków, 10 rozdział, 10 i 14 werset. Zostałeś uświęcony i uczyniony doskonałym na zawsze.
But you also have a physical body that is still subject to decay.
Ale masz również fizyczne ciało, które nadal jest poddane procesowi niszczenia, starzeje się i pewnego dnia będziemy musieli to ciało odłożyć i otrzymamy nowe, uwielbione ciało.
It's getting older, and someday we're going to lay this body down and we'll have to get a new glorified body. So you don't have your saved body yet.
And your soul, your mental and emotional part of you, is going to be changed.
Tak więc nie masz jeszcze zbawionego ciała i twoja dusza, emocjonalna i umysłowa część ciebie zostanie przemieniona.
It says in 1 Corinthians 13 that someday we will know all things, even as also we are known.
Pierwszy list do Koryntian, rozdział 13 mówi, że pewnego dnia poznamy wszystko tak, jak sami jesteśmy poznani, ale teraz tylko po części poznajemy i po części prorokujemy.
But now we only know in part and we only prophesy in part. Your mental, emotional part of you is not saved yet.
Umysłowa, emocjonalna część ciebie nie jest jeszcze zbawiona.
It can be influenced by the Word of God, and you can renew your mind and you can begin to start experiencing a lot of joy and peace and victory in this life, but it's not automatic.
Może być ona pod wpływem Słowa Bożego, możesz odnawiać swój umysł, możesz zacząć doświadczać wiele pokoju, radości i zwycięstw w tym życiu, ale to nie jest automatyczne.
There is only 1/3 of you that is completely saved, and the other 2/3 of you is what the Bible calls the flesh.
Tylko 1/3 ciebie jest całkowicie zbawiona. Pozostałe 2/3 ciebie to coś, co Biblia nazywa ciałem i nie możesz żyć poza swoim ciałem.
And you cannot live out of your flesh. You can't live without your flesh.
Nie możesz żyć bez swojego ciała.
I've had people after I preach on some of this stuff come up and say, would you please just cast the flesh out of me?
Po tym, jak głosiłem na ten temat, przychodzili do mnie ludzie i mówili: proszę, czy możesz wypędzić ze mnie ciało?
The only way I can cast the flesh out of you is to kill you, and you go to heaven and get your new glorified body and you get your soul renewed.
Jedyny sposób, w jaki mogę wypędzić z ciebie ciało, to mogę cię zabić. Pójdziesz do nieba, dostaniesz nowe, uwielbione ciało i zostanie odnowiona twoja dusza.
But as long as you are in this life, as long as you are living in this body, you've got a part of you that isn't saved and is susceptible to sin and to failure and sickness and disease, and you have to deal with it.
Ale dopóki jesteś w tym życiu, dopóki żyjesz w tym ciele, masz część siebie, która nie jest zbawiona i jest podatna na grzech, porażkę, słabości, choroby i musisz sobie z nią radzić. Nie możesz jej po prostu ignorować.
You can't just ignore it.
Popatrz na to, co powiedział Paweł w liście do Filipian, rozdział 3.
Look at what Paul said here in Philippians chapter 3. In verse 3, he had just said in verse 2, beware of dogs, beware of evil workers, beware of the conceited.
W wersecie 2 powiedział: strzeżcie się psów, strzeżcie się złych pracowników, strzeżcie się obrzezywaczy.
You know, I don't want to take time to talk about that, but I've used that verse many times witnessing to people.
Nie chcę zabierać czasu na mówienie o tym, ale wielokrotnie używałem tego wersetu, świadcząc ludziom.
Go up to their house and they'll say, why are you talking to me about the Lord?
Szedłem do ich domu, mówili: dlaczego mówisz do mnie o Panu?
And I say, well, you got this scripture on your fence. And they say, scripture? <laughs> And I say, yeah, beware of dogs.
Odpowiadałem, masz werset na swoim płocie. Mówili, werset? Tak, strzeżcie się psów.
Anyway, I'm not going to explain that, but he just said that we are the circumcision which worship God in the Spirit and rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh.
Nie będę tego wyjaśniał, ale właśnie powiedział: my bowiem jesteśmy obrzezaniem, którzy w duchu służymy Bogu i chlubimy się w Chrystusie Jezusie, a nie pokładamy ufności w ciele.
Again, this isn't talking about that he just doesn't have confidence in his skin, talking about in his physical strength, but he just didn't have confidence in himself.
Powtarzam, on nie mówi o tym, że nie pokłada ufności w swojej skórze, nie mówi o swojej fizycznej sile. On po prostu nie pokładał ufności w sobie.
Now, he had great confidence in his born-again self.
Oczywiście pokładał wielką ufność w narodzonym na nowo sobie.
He'll go on and say that. We'll read it in some verses.
Będzie o tym mówił i przeczytamy to w kilku wersetach, ale w swoim naturalnym ja, w swoich fizycznych zdolnościach, w swoich umysłowych zdolnościach, w swoich emocjach,
But just in his natural self, in his physical ability, in his own mental ability, his own emotions, he didn't have confidence in that.
on nie pokładał w tym ufności. To jest niesamowite.
Boy, that is amazing. And did you know that today, even in the church realm, you will have churches that have these self-help groups and these self-esteem groups, and they're trying to build your self-confidence.
Wiesz, że dzisiaj, nawet w sferze kościelnej, spotkasz się z kościołami, które prowadzą grupy samopomocy, grupy poczucia własnej wartości i starają się budować twoją pewność siebie.
They aren't talking about who you are in Christ.
Nie mówią o tym, kim jesteś w Chrystusie, nie mówią o narodzonej na nowo części ciebie, mówią o tej nieodnowionej części ciebie, którą Biblia nazywa ciałem i próbują nauczyć cię pokładać pewności w twoim ciele.
They aren't talking about the born-again part of you. They are talking about that unrenewed part of you, what the Bible calls the flesh. And they are trying to teach you to have confidence in your flesh.
Paul just said we have no confidence in the flesh.
Paweł powiedział, nie pokładamy ufności w ciele.
And there's probably some people watching this thing, well, poor old Paul, he just isn't enlightened like we are here in the 21st century.
Prawdopodobnie niektórzy oglądają ten program i myślą, biedny Paweł po prostu nie był tak oświecony jak my w XXI wieku.
Well, no, he was just so enlightened that he wrote half of the books of the New Testament.
Nie, on był tak oświecony, że napisał połowę ksiąg Nowego Testamentu.
God used him, and today, here we are 2,000 years later, still quoting, and he's having an impact on people.
Bóg go użył i dzisiaj, 2000 lat później, nadal go cytujemy i ma wpływ na ludzi.
I'm telling you, our attitude today where we are trying to have this self-esteem and self-confidence is not a godly thing.
Mówię ci, nasza dzisiejsza postawa to, że staramy się mieć poczucie własnej wartości i pewność siebie, to nie jest Boże.
And I know that some of you, you just can't relate to what I'm saying, and you just reject this because this is so ground into you.
Wiem, że niektórzy z was nie możecie odnieść się do tego, co mówię. Odrzucacie to, ponieważ to jest w was tak zakorzenione, tak utwierdzone, że musicie czuć się dobrze ze sobą.
It is so established that you've got to feel good about yourself.
Mówię, że masz część siebie, z którą powinieneś czuć się podle.
I'm saying that there's a part of you that you ought to feel rotten about. Now, you need to feel good about who you are in Christ.
Oczywiście musisz czuć się dobrze z tym, kim jesteś w Chrystusie.
You need to have Christ esteem.
Musisz mieć pewność w Chrystusie. Ja wierzę, że w Chrystusie mogę wszystko,
I believe that through Christ I can do all things, but I do not esteem my flesh.
ale nie cenię mojego ciała.
My flesh has gotten me into a lot of trouble.
Moje ciało wpędziło mnie w wiele kłopotów.
Just my own way of thinking.
Mój własny sposób myślenia, Biblia mówi, ufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na swoim rozumie.
You know, the Bible says, trust in the Lord with all of your heart and lean not unto your own understanding. In all of your ways, acknowledge Him, and He shall direct your paths.
Zważaj na Niego we wszystkich swoich drogach, a On będzie prostować twoje ścieżki.
The Bible actually teaches that we are not supposed to be self-confident, trust in ourselves.
Biblia właściwie uczy, że nie powinniśmy być pewni siebie polegający na sobie.
We are supposed to trust in the Lord, and you can't be trusting in yourself and your own wisdom and God at the same time.
Powinniśmy polegać na Panu. Nie możesz polegać na sobie, na swojej mądrości i jednocześnie na Bogu.
In the Old Testament, God said that my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your way.
W Starym Testamencie Bóg powiedział: moje myśli bowiem nie są waszymi myślami, ani wasze drogi nie są moimi drogami.
There is a way that seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death.
Jest droga, która człowiekowi wydaje się słuszna, lecz końcem jej jest droga do śmierci.
I'm telling you, it says in Jeremiah chapter 10, verse 23, O Lord, I know that the way of man is not in himself.
Księga Jeremiasza, 10 rozdział, 23 werset mówi: wiem, Panie, że droga człowieka nie zależy od niego, ani nie leży w mocy człowieka kierować swoimi krokami, gdy chodzi.
It is not in man that walks to direct his own steps. The Bible teaches in many different places that the way that man chooses to go and the way that God wants us to go are not the same.
Biblia uczy w wielu różnych miejscach, że droga, którą człowiek wybiera, by iść, i droga, którą Bóg chce, żebyśmy szli, nie jest taka sama.
You do not just intuitively follow God.
Nie podążasz za Bogiem intuicyjnie.
Your flesh is opposed to God.
Twoje ciało sprzeciwia się Bogu.
Matter of fact, I was reading these scriptures over in Romans chapter 8.
Czytałem werset z listu do Rzymian, rozdział 8. Ci więc, którzy są w ciele, nie mogą podobać się Bogu.
So then they that are in the flesh cannot please God. It says in Galatians chapter 5, the flesh lusts against the spirit and the spirit against the flesh.
List do Galacjan, rozdział 5 mówi: ciało bowiem pożąda na przekór duchowi, a duch na przekór ciału.
And these are contrary to one to the other, so that you cannot do the things that you would.
Są one sobie przeciwne, także nie możecie czynić tego, co chcecie.
You cannot trust in yourself.
Nie możecie polegać na sobie.
And this is what so many people don't understand.
Tak wielu ludzi tego nie rozumie.
This is what that teaching on spirit, soul, and body, this just showed me that all of my problems come from when I'm leaning unto my own understanding, when I'm doing things in myself, even good things.
Właśnie to nauczanie o duchu, duszy i ciele pokazało mi, że wszystkie moje problemy biorą się z tego, że polegam na własnym rozumie, kiedy robię coś sam z siebie, nawet dobre rzeczy.
You know, it's pretty obvious to people that if you're out here, robbing and stealing, lying, plundering, raping, doing all this, that you're wrong and that you're going to get into trouble.
Dla ludzi to dosyć oczywiste, że kiedy rabujesz, kradniesz, kłamiesz, plądrujesz, gwałcisz, robisz źle i wpadniesz w kłopoty,
But it's not as obvious to people that you can be doing good things, but if you are doing it under your own steam, your own ability, depending upon your own wisdom and not depending upon God, not constantly just saying, oh God, I need you.
Jednak dla ludzi nie jest tak oczywiste, że możesz robić dobre rzeczy, ale jeśli robisz je o własnych siłach, o własnych zdolnościach, polegając na własnej mądrości i nie polegając na Bogu, bez nieustannego powtarzania: Boże, potrzebuję Cię.
If you are doing good things, but if you are doing it in your flesh, it does not please God.
Jeśli robisz dobre rzeczy, ale jeśli robisz je w swoim ciele, to się Bogu nie podoba.
Man, that is awesome.
Ludzie, to jest wspaniałe.
Over in 1 Corinthians chapter 3, I'm just going to refer to this rather than turn over and read it, but you can read it.
Pierwszy list do Koryntian, rozdział 3, odniosę się tylko do niego, ale możesz go przeczytać.
1 Corinthians chapter 3, Paul was talking about him and Apollos, and he said that every man is, building, but you can only lay one foundation.
W pierwszym liście do Koryntian, rozdział 3, Paweł mówi o sobie i o Apolosie. Powiedział, że każdy człowiek jest jak budowla, ale położyć można tylko jeden fundament, którym jest Jezus.
That's Jesus. And he says then upon that foundation of your confession of Jesus as your Lord, people build either wood, hay, and stubble, or gold, silver, and precious stones.
Powiedział, że na tym fundamencie, na wyznaniu Jezusa swoim Panem, ludzie budują albo z drewna, siana i słomy, albo ze złota, srebra i drogich kamieni.
And it says at the last day, every man's work was going to be tried of what sort it is, not what size it is.
Czytamy, że w dniu ostatecznym zostanie sprawdzone dzieło każdego człowieka, jakie to jest, a nie jaki ma zamiar.
There's a big difference between those two statements.
Istnieje duża różnica pomiędzy tymi dwoma stwierdzeniami.
People basically, and by and large, they believe that if you have a big church, that, man, you must really be doing things God's way.
Ludzie w dużej mierze wierzą, że jeśli masz duży kościół, naprawdę musisz działać w Boży sposób.
I've been to a number of big churches that were not built on God.
Byłem w wielu dużych kościołach, które nie były zbudowane na Bogu.
They are built on the flesh.
Zostały zbudowane na ciele, na rzeczach cielesnych.
It is built on carnal things. They are entertaining people instead of challenging them and ministering to them.
Ludzi się tam zbawia, zamiast rzucać im wyzwania, im usługiwać.
Now, I'm not saying that all large churches are that way.
Nie mówię, że wszystkie duże kościoły takie są.
There's some great large churches, but I'm just saying that some people think that you get this results.
Niektóre duże kościoły są wspaniałe, ale mówię, że niektórzy myślą, że jeśli osiągasz takie rezultaty, to nie ma znaczenia, jak do nich doszedłeś.
It doesn't matter how you get there. It does matter to God.
Dla Boga to ma znaczenie.
If it is wood, hay, and stubble, even though you might have gotten the praises of men, even though you've got the trophies on your mantle that confirm how awesome you were, if you did it in your own self, in your own ability, instead of out of God, it's going to come to nothing.
Jeśli jest to drewno, siano i słoma, chociaż sławią cię ludzie, chociaż trzymasz na swoim kominku trofea, które potwierdzają, jaki byłeś wspaniały, jeśli zrobiłeś to sam z siebie, w swoich własnych zdolnościach zamiast z Boga, to do niczego to nie prowadzi.
It'll be reduced to a pile of ashes.
Zostanie to zredukowane do kupki popiołu. Ja nieustannie usługuję Słowem Bożym i pamiętam chwile, w których robiłem to we własnych zdolnościach,
I minister the Word of God constantly. And I can remember times that I have done it out of just my own abilities instead of God.
zamiast w Bogu i zawiodłem na całego.
And I failed big time. I was doing the right thing.
Robiłem to, co właściwe, usługiwałem Słowem Bożym, ale z jakiegoś powodu nie byłem zależny od Boga.
I was ministering the Word of God, but for whatever reason, I wasn't God dependent. I was thinking I was awesome, and I was up and I was ministering out of my own ability, and it rings hollow every time.
Myślałem, że jestem wspaniały, stałem i usługiwałem z własnych zdolności i za każdym razem brzmiało to pusto.
We had a meeting here at our facility, Charis Bible College, and we had a man on staff who has this awesome voice, just a beautiful voice, a great singer.
Mieliśmy spotkanie tutaj w naszym obiekcie, Charis Bible College. Mieliśmy wśród pracowników człowieka, który ma niesamowity, piękny głos wielkiego śpiewaka.
And he got up and sang this song that it was a Christian song, but it was one of these that showed his range.
Wstał i zaśpiewał piosenkę. Była to chrześcijańska piosenka, ale jedna z tych, które pokazywały jego skalę.
He had a huge vocal range, and he ended on this high note.
Miał olbrzymią skalę głosu. Zakończył na wysokim tonie, niczym śpiewak operowy.
And it was like an operatic thing, and it was awesome.
Było to niesamowite i wszyscy na widowni wstali i zaklaskali.
And everybody in the crowd stood and clapped.
And gave him a standing ovation.
Dali mu owację na stojącą.
And as far as just the natural goes, it was absolutely awesome.
Jeśli chodzi o to, co naturalne, było to absolutnie niesamowite. Ale zaraz po tym, jak skończył, mój przyjaciel Keith Moore wstał, aby usługiwać.
But then, right after he got through, Keith Moore, a friend of mine, got up to minister, and he wanted to sing before he ministered.
I chciał zaśpiewać, zanim będzie usługiwał.
And Keith Moore has a great voice.
Keith Moore ma wspaniały głos.
I like his voice. I think it's a beautiful voice, but he's kind of country and Western style.
Lubię jego głos, uważam, że to piękny głos, ale śpiewa w stylu country, pisze swoje piosenki i w porównaniu z poprzednim gościem wcale nie brzmiał tak dobrze.
He wrote his own songs. And compared to the previous guy, it wasn't like that at all. It didn't bring the house up to their feet, and they didn't give him a standing ovation.
Nie porwał ludzi i nie dostał owacji na stojąco.
But Keith was just singing out of his heart.
Ale Keith śpiewał ze swojego serca. To nie tylko Keith śpiewał.
It wasn't just Keith singing. It was God ministering through Keith.
To Bóg usługiwał przez Keitha.
And I tell you, the anointing that was on what Keith did compared to the quality and the expertise of this individual before, it was like daylight and dark.
I mówię ci, namaszczenie, które znajdowało się na tym, co zrobił Keith, w porównaniu z jakością i umiejętnościami tamtego człowieka, było jak dzień do nocy.
And I mean, I would rather have that anointing.
Wolałbym mieć to namaszczenie. Uważam, że Keith ma wspaniały głos, ale nie taki jak ten operowy głos przed nim.
And again, I think Keith's got a great voice, but it wasn't the same as this great operatic voice before him. But man, that anointing, it touched people on a heart level.
Ale to namaszczenie, ono dotknęło ludzi na poziomie serca.
There were people that were touched. There was people's lives that were changed through that, whereas they gave all of the praise to this other guy.
Byli tam ludzie, którzy zostali dotknięci, których całe życie się przez to zmieniło, podczas gdy chwalili tego drugiego.
I hope you can see what I'm saying. There is a difference. It doesn't matter about whether what you're doing is good or not.
Mam nadzieję, że widzisz, co mówię. Istnieje różnica.
It could be good, but not God.
Nie ma znaczenia, czy to, co robisz, jest dobre, czy nie. To może być dobre, ale nie Boże.
Not everything that's good is God.
Nie wszystko, co jest dobre, jest z Boga.
There are people that are into all of these social type of things, and they do it to soothe their own conscience and to make them feel good because they've given some food to the hungry or they've done something, but they're doing it out of themselves.
Niektórzy angażują się w kwestie społeczne, ale robią to po to, żeby uspokoić własne sumienie i sprawić, że się dobrze poczują, ponieważ dali jedzenie głodnym lub zrobili coś innego, ale robią to z siebie, nie robią tego motywowani przez Boga.
They aren't doing it being motivated by God. And if it's of the flesh, it profits nothing.
Jeśli to pochodzi z ciała, nic nie daje.
Here's the Apostle Paul, who is saying that he had no confidence in his flesh.
Tutaj apostoł Paweł mówi, że nie pokłada ufności w swoim ciele.
And you know, some people who have all of these talents and stuff, they say, well, the reason you don't have any confidence in your flesh is because your flesh is not as good as mine.
Niektórzy ludzie, którzy mają wszystkie te talenty, mówią: ty nie pokładasz ufności w swoim ciele, ponieważ twoje ciało nie jest tak dobre jak moje.
If you were as good as I am, if you were as talented as I am, well, then you would have this self-esteem and this self-confidence.
Gdybyś był tak dobry jak ja, gdybyś był tak utalentowany jak ja, wtedy miałbyś poczucie własnej wartości i pewność siebie.
Well, look at what Paul said right after this.
Cóż, zobacz, co zaraz po tym powiedział Paweł.
Right after he says that I have no confidence in the flesh, he says, though I might also have confidence in the flesh, if any other man thinketh that he has whereof he might trust in the flesh, I more.
Zaraz po tym, jak powiedział, nie pokładamy ufności w ciele, mówi, chociaż ja mógłbym pokładać ufność w ciele, jeśli ktoś inny uważa, że może pokładać ufność w ciele, bardziej ja.
In other words, the Apostle Paul, he was one of these 10-talent guys.
Innymi słowy, apostoł Paweł był jednym z tych ludzi z 10 talentami.
And he goes on and lists some of the things that happened. He says in verse 5, he says, circumcised the eighth day was absolutely essential for a Jew of Paul's day.
Dalej wymienia niektóre z rzeczy, które miały miejsce. W wersecie 5 mówi, obrzezany ósmego dnia. Było to absolutnie niezbędne dla Żyda w czasach Pawła.
You had to be circumcised on the eighth day. Couldn't be the seventh, couldn't be the ninth.
Musiałeś być obrzezany ósmego dnia.
It had to be the eighth day.
Nie mógł być to siódmy dzień ani dziewiąty.
So he's saying, I was circumcised the eighth day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of the Hebrews, as concerning the law, a Pharisee.
To musiał być ósmy dzień, mówi, obrzezany ósmego dnia z rodu Izraela, z pokolenia Beniamina, Hebrajczyk z Hebrajczyków, co do prawa faryzeusz.
Did you know today we just read through this and we don't think much about it?
Dzisiaj po prostu to czytamy i niewiele o tym myślimy.
And we know that from the New Testament accounts, Pharisees were hypocrites and Jesus rebuked them.
Wiemy z zapisu Nowego Testamentu, że faryzeusze byli hipokrytami i Jezus ich gromił.
But the Pharisee of Jesus' day, I mean, the word Pharisee was like a doctor of the law.
Ale faryzeusze w czasach Jezusa, słowo faryzeusz oznaczało doktora prawa.
It was like a person who had multiple degrees and credits.
To była osoba mająca wiele stopni naukowych, był to bardzo wpływowy tytuł w tamtych czasach.
It was a very influential title in those days. And for him to say that I was a Pharisee of the Pharisees, I was one of the greatest of all the Pharisees.
To, że Paweł powiedział, byłem faryzeuszem z faryzeuszy, największym spośród faryzeuszy, to stawiało Pawła na piedestale, na miejscu, które bardzo niewiele osób mogło zdobyć.
Man, this is putting Paul on a pedestal. It's putting him in a realm that very few people could attain unto. So Paul is saying that, look, I have no confidence in the flesh, but it's not because my flesh is worse than your flesh.
Paweł mówi, słuchajcie, ja nie pokładam ufności w ciele, ale nie dlatego, że moje ciało jest gorsze od waszego.
He says, if anybody wants to brag on your flesh, if you want to talk about what you've done, man, I could brag.
Jeśli ktoś chce się chwalić swoim ciałem, jeśli ktoś chce mówić o tym, czego dokonał, to ja mogę się chwalić.
I've done all of these things, and I've done more than you've done.
Zrobiłem wszystkie te rzeczy i zrobiłem więcej niż wy.
And yet here is a man who was probably one of the most educated men of his day.
Oto człowiek, który był prawdopodobnie jednym z najbardziej wykształconych ludzi swoich czasów, wzniósł się na szczyt.
He had risen to the top. He had a future that was just amazing, and yet it was all done in the flesh.
Miał przyszłość, która była niesamowita. A jednak to wszystko zostało dokonane w ciele.
And according to this example I was just giving out of 1 Corinthians chapter 3, if you build on that foundation wood, hay, and stubble instead of gold, silver, and precious stones, the day's going to declare it.
I według przykładu, który podałem z pierwszego listu do Koryntian, rozdział 3, jeśli budujesz na tym fundamencie z drewna, siana i słomy, zamiast ze złota, srebra i drogocennych kamieni, dzień ten to pokaże.
He's going to set fire to it. And if it's built out of these perishable materials, it'll just be reduced to rubble.
Bóg przystawi do budowli ogień i jeśli została wzniesiona ze zniszczalnych materiałów, zostanie zredukowana do rumowiskach.
All of these things, all of the things that Paul did. Did you know that the Pharisees, they had to memorize word for word the first 5 books of the Bible, the Pentateuch?
Wszystkie te rzeczy, wszystko, co zrobił Paweł, wiesz, że faryzeusze musieli znać na pamięć słowo w słowo pierwsze 5 ksiąg Biblii, pięcioksiąg?
They had to go through all of these things. It was an extreme, extreme discipline to become a Pharisee and to be the Pharisee of the Pharisees.
Musieli przechodzić przez to wszystko, wymagało to skrajnej dyscypliny, żeby zostać faryzeuszem, a żeby być faryzeuszem faryzeuszy, ten człowiek zrobił to wszystko, ale zrobił to z siebie, ze swojej własnej woli, swoimi własnymi wysiłkami i nic z tego nie wyszło.
This man had done all of these things, but he had done it all in himself, his own self-will, his own self-effort, and it came to nothing. Man, this is amazing.
Ludzie, to jest niesamowite.
If you're listening, there's people all around the world right now that you are doers.
Jeśli słuchasz, ludzie na całym świecie, jesteście ludźmi czynu, przejmujecie dowodzenie, dostajecie się na studia, doskonalicie swoje umiejętności, kształcicie się, ale prawda jest taka, że robicie to wszystko sami z siebie, to nie jest Bóg.
You're a take charge type of person. Boy, you get in and you've honed your skills and you've educated yourself, but the truth is you're doing it all yourself, and it's not God. And you're getting all of the glory, and it's not God.
To wy przyjmujecie całą chwałę i to nie jest Bóg.
And because of it, you're frustrated.
I z tego powodu jesteś sfrustrowany i z tego powodu musisz utrzymywać królestwo, które zbudowałeś.
Because of it, you have to maintain this kingdom that you've built. You know, this is, again, I've used this example, but this is one of the blessings in my life is that I am not a 10-talent guy.
Posługiwałem się już tym przykładem, ale jednym z błogosławieństw w moim życiu jest to, że nie jestem człowiekiem z 10 talentami i jedyne, co działa na moją korzyść, to tyle, że znam Boga.
And the only thing that I really have going for me is that I know God and I have a good relationship with the Lord, and God speaks to me, and God has told me to do things, and I have done things at His bidding, not out of my own effort.
Mam dobrą relację z Panem. Bóg do mnie mówi i to Bóg powiedział mi, co mam robić. Dokonywałem różnych rzeczy z Jego polecenia, a nie własnym wysiłkiem i z tego powodu Bóg zbudował Charis Bible College, tę służbę, wszystko, co robimy.
And because of it, God has built our Charis Bible College, this ministry, all the things we're doing.
To On to zbudował.
He built it. I didn't build it.
Ja tego nie zbudowałem i z tego powodu mogę spać w nocy, ponieważ nie muszę tego utrzymywać.
And because of it, I can sleep at night because I don't have to maintain it. If you produce an Ishmael, you've got to feed him.
Jeśli wydałeś Izmaela, musisz go karmić.
If you do things on your own, even if you gain some level of success, you can't rest.
Jeśli działasz po swojemu, nawet jeśli osiągniesz jakiś poziom sukcesu, nie możesz odpocząć, nie możesz się nim cieszyć, ponieważ to ty musiałeś się zmagać, żeby do tego dojść.
You can't enjoy it because you had to struggle to get there and you have to struggle to maintain it, and it just bothers you.
I musisz zmagać się, żeby to utrzymać i to cię martwi.
You know, recently I was going through some things.
Niedawno przechodziłem przez pewne rzeczy.
I was going to speak to our instructors at the Charis Bible College, and I woke up at 4:30 in the morning, and I was just thinking about what God has done in 25 years of our Charis Bible College.
Miałem mówić do naszych instruktorów w Charis Bible College. Obudziłem się o 4:30 rano i myślałem o tym, czego Bóg dokonał przez 25 lat istnienia Charis Bible College.
And as I rehearsed things, I saw this 12-year cycle repeat itself.
Kiedy to sobie powtarzałem, zobaczyłem powtarzający się cykl 12 lat.
I could give you the details, but it's really not important.
Mógłbym podać ci szczegóły, ale to nie jest tak ważne.
I just saw this 12-year cycle over and over and over and over again.
Widziałem cykl 12 lat, który się powtarzał.
And so we moved into our building, our first building on the Charis Bible College campus in January of 2014.
Wprowadziliśmy się do budynku, do naszego pierwszego budynku na kampusie Charis Bible College w styczniu 2014 roku.
And that got me to thinking.
To sprawiło, że zacząłem się zastanawiać, Boże, co wydarzy się w ciągu kolejnych 12 lat?
I said, God, what's going to happen in the next 12-year cycle? That would be 2026.
Byłby to rok 2026.
And I was thinking, God, where will we be?
Zastanawiałem się, Boże, gdzie będziemy?
What will happen by the time 2026 comes around?
Co się wtedy wydarzy, zanim przyjdzie 2026? Kiedy zadałem to pytanie, Pan przemówił do mnie i powiedział, nie chcesz wiedzieć.
And as I asked that question, the Lord spoke to me and He says, you don't want to know. <laughs> And I thought, well, I kind of would like to know.
Pomyślałem, cóż, jednak chciałbym wiedzieć, dlaczego miałbym nie chcieć wiedzieć?
And I thought, why wouldn't I want to know?
Pan nie powiedział mi wiele na ten temat, ale kiedy o tym myślałem, to powód, dlaczego wierzę, że Pan powiedział mi, że nie chcę wiedzieć.
And the Lord didn't say much else to me about that. But as I thought about it, here's the reason I believe the Lord told me I don't want to know, because if I saw where we were going, and if it was the same increase that we've seen over the last 12 years, and if I was to see all of that, I might become so impatient to see it come to pass that I might get into the flesh and try and make it come to pass in my own self.
Gdybym zobaczył, dokąd zmierzamy i gdyby był to ten sam wzrost, jaki zobaczyłem przez ostatnie 12 lat, gdybym to wszystko zobaczył, mógłbym stać się tak niecierpliwy, aby zobaczyć, jak się to wypełnia, że mógłbym wejść w ciało i starać się to wypełnić sam z siebie.
Or if there was a delay, if something delayed it and my vision didn't come to pass.
Albo gdyby pojawiła się zwłoka, gdyby coś to opóźniło i moja wizja by się nie spełniła, Księga Przysłów 13:12 mówi, przedłużająca się nadzieja sprawia ból sercu.
Proverbs 13:12 says, hope deferred makes the heart sick, and it could have discouraged me. And the Lord just spoke to me and He says, look, you haven't seen all of the things that have happened because you had these goals and you set them and you obtained them.
Mogłoby mnie to zniechęcić. Pan przemówił do mnie i powiedział, zobacz, nie zobaczyłeś tego wszystkiego, co się wydarzyło dlatego, że miałeś cele, wyznaczyłeś je i osiągnąłeś.
You just got them by walking with me. It wasn't you that planned it.
Osiągnąłeś to dlatego, że szedłeś ze mną, ty tego nie zaplanowałeś.
I didn't make it come to pass.
Ja nie sprawiłem, że to się wypełniło.
It was just me walking with God, walking in the Spirit, and just listening to Him.
Ja tylko szedłem z Bogiem, wszedłem w duchu i słuchałem Go.
And when He speaks something to me, I just obey to the best of my ability and follow Him.
Kiedy coś do mnie mówi, słucham Go najlepiej jak potrafię.
Because of it, God has done these great things.
Podążam za Nim i dlatego Bóg zrobił te wspaniałe rzeczy.
He says, you don't need to know.
Powiedział, nie musisz wiedzieć, po prostu dalej idź za mną, idź.
He says, just keep following me.
To wszystko sprowadza się do tego, o czym mówię, do niepokładania pewności w ciele.
And you know, this all goes to what I'm talking about, about not having any confidence in the flesh.
Gdybym znał przyszłość, mógłbym w swoim ciele starać się sprawić, żeby się spełniła.
If I was to know the future, I might get in and try and make it come to pass in my own flesh. It's really a blessing to not know exactly.
To naprawdę jest błogosławieństwem nie wiedzieć dokładnie.
I know where we're going, but I don't know the timing.
Wiem, dokąd zmierzamy, ale nie znam czasu, nie znam dokładnie wszystkich szczegółów, po prostu muszę polegać na Panu i to naprawdę zmusza mnie do polegania na duchu.
I don't know exactly all the details. I'm just having to depend upon the Lord, and it really makes me dependent upon the Spirit. It makes me dependent upon God instead of my flesh.
To mnie zmusza do polegania na Bogu zamiast na moim ciele.
And there's a lot of people watching this program that you are some of those really talented people that you have all of these abilities, but I'm guaranteeing if you are in the flesh, you are not pleasing God.
Wiele osób oglądających ten program należy do tych naprawdę utalentowanych ludzi. Masz wszystkie te zdolności, ale zapewniam cię, jeśli jesteś w ciele, nie podobasz się Bogu.
Now, God is pleased with faith.
Bogu podoba się wiara.
It says in Hebrews chapter 11, verse 6, without faith, it's impossible to please Him.
List do Hebrajczyków, rozdział 11, werset 6 mówi: bez wiary zaś nie można podobać się Bogu.
If you are doing things just through your own ability and your own strength, you might be better than I am.
Jeśli coś robisz dzięki własnym zdolnościom i o własnych siłach, to możesz być lepszy ode mnie, możesz zrobić więcej niż ja, możesz zrobić więcej niż większość ludzi, możesz zrobić tyle, że wygrasz nagrodę i zostaniesz osobistością roku, ale jeśli zrobiłeś to o własnych zdolnościach, polegając na sobie, w Bożych oczach to jest ciało.
You may get more done than what I could do. You may get more done than what most people could do. You might get enough done that you can win a trophy and be the who's who of the year. But if you did it out of your own ability, depending upon yourself, in God's sight, it's the flesh. And you should have no confidence in that flesh.
A nie powinieneś pokładać żadnej pewności w ciele, nie powinieneś tego promować.
You shouldn't be promoting and doing this.
Jednym ze sposobów na rozróżnienie tego jest to, że kiedy pojawia się problem, dokąd cię to prowadzi?
One of the ways you can tell is that when a problem comes, where does it drive you to? Does it drive you to, oh, I've got to do more, and so you start staying up later and you start working and you trying to do everything, or does it drive you to your knees?
Czy prowadzi cię to do o, muszę zrobić więcej i zaczynasz dłużej pracować i próbujesz zrobić wszystko, czy prowadzi cię to na kolana, o Boże, potrzebuję cię, potrzebuję cię.
Oh, God, I need you. I need you. If your flesh responds to things by trying to just give it more effort and work harder and longer instead of depending upon God, then that's not pleasing to God.
Jeśli twoje ciało odpowiada na różne sytuacje, starając się włożyć więcej wysiłku, pracując ciężej i dłużej zamiast polegać na Bogu, to się Bogu nie podoba.
You know, I feel like that sometimes the words I have just aren't adequate to communicate what I'm wanting to see, but this has changed my life.
Czuję, że czasami słowa, których używam, nie są adekwatne do zakomunikowania tego, co chcę powiedzieć, ale to zmieniło moje życie.
It has made a difference.
To uczyniło różnicę.
I am resting in the Lord because I have no confidence in the flesh, just like the Apostle Paul said.
Ja odpoczywam w Panu, ponieważ nie pokładam żadnej pewności w ciele, dokładnie tak, jak powiedział apostoł Paweł.
And when I mess up, I don't fall apart like a $2 suitcase because it doesn't surprise me.
Kiedy nawalę, nie rozpadam się jak tani neseser, ponieważ nie jestem tym zaskoczony.
I know that if I'm on my own, I'm always going to mess up.
Wiem, że jeśli zostanę sam ze sobą, zawsze nawalę.
And so when I mess up, instead of just, oh God, I thought I was better than this.
Więc kiedy nawalę, zamiast myśleć, Boże, myślałem, że jestem lepszy.
No, it doesn't make me think that way.
Nie, to sprawia, że myślę, musiałem być w ciele, ponieważ w duchu jestem absolutnie wspaniały.
It just drives me back. I must have been in the flesh, because in the Spirit, I'm absolutely awesome. When I'm walking in the Spirit, everything works.
Kiedy chodzę w duchu, wszystko działa.
And it just keeps me from going down to the lows.
To powstrzymuje mnie przed wpadaniem w doły.
It keeps me from getting up here on the highs, bragging about myself.
To powstrzymuje mnie przed zadzieraniem nosa i przechwalaniem się.
I just know that if there is any good thing in me, Jesus is the one that put it there.
Wiem, że jeśli jest we mnie cokolwiek dobrego, to Jezus jest tym, który to tam umieścił.
I'm walking in the Spirit instead of in the flesh.
Chodzę w duchu zamiast w ciele i gorąco to polecam.
I recommend it highly.
Książka Duch, Dusza i Ciało jest dostępna w języku polskim za cenę 29 zł. Możesz ją zdobyć poprzez naszą stronę internetową lub dzwoniąc do nas. Jest ona również dostępna w formie audiobooka za cenę 24 zł 90 groszy. Są to pliki MP3, które możesz odtworzyć na tablecie, smartfonie czy komputerze. Zdobądź te materiały już dziś, wchodząc na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep.
Znajdziesz tam również więcej nauczań wideo oraz artykułów Andrew, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę.
You know, because of all of the pandemic restrictions that they've had on travel, I haven't gone to some of our foreign places where I normally go, but we've been sharing the gospel through live stream, and we are coming to your area.
Ze względu na restrykcje związane z podróżowaniem podczas pandemii nie odwiedzałem zagranicy tak, jak normalnie bym to robił, ale dzielimy się Ewangelią poprzez transmisję na żywo. I jedna z nich będzie w Twoim kraju.
We've got all of the information there on the screen, and I'm going to be doing a live stream right there with you.
Na ekranie znajdziesz wszystkie informacje. Będę robił transmisję na żywo dla Polski.
I would encourage you to check it out and join us for the live stream in your area.
Zachęcam Cię, byś zasięgnął informacji i dołączył do nas podczas internetowej konferencji w Polsce.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie Twojej matki, Bóg już określił cel dla Twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować Cię do Twojego powołania. Mówię Ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis. Musisz zrobić krok wiary i zacząć wierzyć Bogu o coś wielkiego.
You need to take a step of faith and start believing God for something big. God made every one of you for something special.
Bóg stworzył każdego z was do czegoś szczególnego.
The next 2 to 3 years could be the most powerful time of your life.
Kolejne 2 lub 3 lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for 4 hours a day, for 5 days a week, for 2 or 3 years, I guarantee you, you are going to have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, przez 2 lub 3 lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
We all have a purpose and a destiny, and you will find that out when you attend Charis Bible College.
Wszyscy mamy cel i przeznaczenie, które odkryjesz, kiedy przyjdziesz do Charis Bible College.
Every one of you were created for a purpose.
Każdy z was został stworzony mając cel.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, jaki jest ten cel? Znajdź swój cel. Przyjdź do szkoły Charis w Łodzi. Dowiedz się więcej na cbcpolska.com.